Sobie zagramy w Stumble Guys i sobie zagramy ym, z Lava Land, w Lavalandzie, czyli z Oliwierem. Ym, no, z Oliwierem sobie pogramy w, w Stumble Guysa na Lavalandzie. Będzie rund pięć. Pierwsza, druga, trzecia, finałowa, półfinałowa i finałowa. Więc sobie zagramy z pięć, bo nie chcę, no, nie chcę robić długich takich odcinków. A jeżeli wam się spodoba, to zostaw łapkę i subskrypcję z dzwonem, bo więcej takich odcinków będzie się znajdować. Jeszcze tylko takie małe przypomnienie. Bo jeżeli chcecie, żeby ja was dodam do znajomych, to zróbcie te dwie proste rzeczy. Zostaw lajka, suba, no i napisz swój nick w komentarzu. I jak dam ci serduszko, to od razu cię dodam. Tylko czekajcie, bo coś tu mi przyszło. Nie chcę. Dobra. No i, no i lecimy z odcinkiem. Pamiętajcie, że tylko trzy osoby mają takie szanse. No i nareszcie mamy Lavalandzika, więc spróbujemy może pobić sobie rekordy świata. Jeszcze nigdy nie pobijam rekordy. No już, no już, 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 dobra. Więc tutaj sobie skaczemy, tutaj sobie skaczemy. Cześć, Oliver. G G wyślę. Dobrze. Cyk, robię tutaj. Wiem, że trochę to bezsensowne, bo jeszcze i tak wygra łatwo. Jednak chcę z nim pobić wspólny rekord świata. No, nie będę hejtować, że on przegrał, bo jeszcze i tak da mi łapkę w dół, no i napiszę: dlaczego mi mówiłeś, że ja jestem taki duży przegryw? No nie wiem. Oje. Oja mama. Dobra, prawie spadł Oliwier, ale nie poddajemy się, bo jeszcze to nie koniec. No co dopiero jesteśmy na samym szczycie. Takim szczycie. Cyk. O, dobrze, przeskoczyłem. Dawaj jakiś blok. Nie, tutaj. Dobra, od razu wskoczę, bo jeszcze się pojawi bloczek jakiś inny. No i będzie pod mnie. Cyk. Chodzimy sobie tutaj. Chodź tutaj. Od razu. Cyk. Czy wybieram to, co jest mi możliwsze? Okej. No, o mam. Nie, no co to jest za jakiś gracz? Nie gracz, tylko Oliver po prostu, bo tak coś robi. Tutaj. Okej. O nie, dobra, tutaj będą się pojawiać fajne bloczki. Chodź na te... O, na te, tak. Cyk. Cyk. Patrzę. No ja, to nie moja wina, ale dobra. W sobie wygrał, jak chce. Pierwsza runda już się skończyła, więc teraz pora na drugą rundę, ponieważ jest w tym pięć rund. Nie wiem, ile mi to trwało, ale zobaczę na filmiku. No, będę tylko liczył, bo nie mam ani taty telefonu, bo tata w pracy, mama śpi i jest bardzo późno. Sobie zapalę lampkę, bardzo mi cie-, bo jest bardzo ciemno. Patrzcie, już się robi bardzo Ciemno, czyli to oznacza, że za niedługo będzie noc i do łóżka. Dobra. No, no. A dobra, bo jeszcze muszą te bloki odpaść. Więc jakim zaś cudem? Jakim zaś cudem wygrałem? Ja nawet nie wiedziałam to nagraniu. Na tym nagraniu. Znaczy jak grał, nie wiedziałem. Dobra, punkcik dla mnie. Znaczy jeszcze nie wróżniamy punktem, więc to się nie liczy. Totalnie w tym drugim rundzie to ja nie wiem, co tu się stało. Ja nawet nie wiedziałam na nagraniu, bo stałem sobie, aż blok pojawi się. No i nagle jakimś cudem szybciej odpadł Oliwier. No trochę to dziwne, bo naprawdę to mniej rekordu mm, taki nam zajęło. Pewnie piętnaście minut, albo z dziesięć, albo z dziesięć, albo z piętnaście. Nie wiem, sobie sprawdzę to na nagraniu. Więc trzecia runda. Okej. Teraz dobrze patrzeć na tego Entera, czyli Oliwiera. Okej, cyk, no wskakuj. Jeszcze bardzo odzyskam swojego idealnego rekordu świata. Okej. Okay. Dobra. Okej. Jesteśmy z nim. Idę za nim. Jeszcze jak zginie. No idź. Dobrze. Okej. Jeszcze mu wyślę tę emotkę. Okej. O tu. Dobra, tutaj się pojawiły bloczki od razu. Cyk. Tuk. Tuka, kuka, ku. Dobra, skakujemy sobie. O, tutaj są. Dobra, chodź tutaj. Nie wiem, jak wskoczyć na te trzy bloczki. O te trzy bloczki wysokości. O nie, nie zdąży. O, jest, dobra, zrobił. Okej, cyk tutaj. Tu patrzę. Cyk tutaj. Tutaj. No i nareszcie będą te bloczki za niedługo. O nie. Czekaj no. Dobra, idziemy tutaj. Dobra, cyk. Ym, tutaj. No dawaj, dawaj. Za niedługo będą... Dobra. Dobrze. Więc ja nie przegrałem, bo chciałem sobie wskoczyć. No to dobrze. Jeszcze nam tylko zostało finałowa, znaczy półfinałowa i później finałowa. Zanim przejdziemy do tego rekordu świata, to jeszcze muszę zrobić sobie, sobie zrobić ćwiczonko, bo naprawdę muszę pobić wspólny rekord z Oliwierem na Lavalandzie, bo jeszcze nam zostały tylko półfinałowa i finałowa. Robię. Uff, uff. Wiem, że to, to nieużyteczne robić takie ćwiczenia, ale jeszcze mi zostało. Uch, już mi w brzuchu burczy, jak tak robię. Nie wiem, ja nie, na razie nie jestem głodny, ale coś sobie zjem.
I już. No i nareszcie mamy Lava Landa. Ale już jeszcze tylko nam został półfinałowa i finałowa. Teraz zaczynamy od półfinałowej. Jeszcze sobie zmienił skina na indyka. Niestety nie mam, bo mam nowe konto i doskonale znam triki. Już gram, nie wiem, ze siedem miesięcy w te w Stumble Guysy. O! Dobrze. Dobrze, jak ten mniejszy wspólny rekord to jeszcze by była lipa, bo wiem, że takie są małe rekordy, że YouTube to robi, że na przykład robi rekordy na Block Dashu, rekordy na, no na przykład Lava Landzie, co teraz gramy, ale dobrze. Cyk. Cyk. O, haczyk, haczyk, haczyk. O, nie, dobra, ten tutaj poszedł. Okej, chodź. Dobra. Cyk, cyk. Pobijamy wspólny rekord. Rekordzik i lepszy. O, mm, no pójdę tam? Nie, bo za chwilę. O, dobra. Okej. Okay. Ach, spadł. No i jeszcze nam została finałowa. Um, szkoda, że spadł, to może sobie pobijemy rekord świata na mapie Lava Land. Dobra, jeszcze finał na tą gierkę. No i zobaczymy, czy pobijemy ten wspólny rekord świata. Tam zmienił skinka, no pięknie. Dużo ma tych skinów, bo ja nawet nie mam legendarnego, a ma legendarne. To się nie liczy, to się nie liczy. Jeszcze raz, bo za krótko, za krótko zdedał, szybko nawet. Dobra, jeszcze został finał, ponieważ to jest nie fair, bo, bo Oliver wpadł szybko do lawy. Tak bardzo szybko zdedał, ale jeszcze mamy ostatnią szansę. Dobra, ostatnia próba. Nie, już jesteś w grze. Aha, dobra. Cyk, chodź. A gdzie idzie? Jaki trykol przeżył. Aha. Pięknie. Cyk. Ok. Gramy, gramy. Nie, da, nie udajemy. Nie śpimy. Uff, dobrze, jak my nie ten czas, to jeszcze by spadł. Pięknie. Pięknie. Szybko przegrał. Tylko tak minimalnie i szybko przegrał, ale to nic. I tak mieliśmy szansę. Jeżeli podobały Ci się takie odcinki, to zostaw łapkę i subskrypcję z dzwonem, bo więcej takich odcinków będzie się znajdować. No i, no i tyle. No więc spędzajcie sobie wspólnie czas, no i żegnam się z Wami i do zobaczenia. Pa!